Witam, dzień dobry moi drodzy. Rak, ryby i skorpion, kolejny tydzień. Zaczynamy od raka. Co tu dla raka na kolejny tydzień? Z czym się ten nasz rak będzie mierzyć? No i zobaczymy, w jakiej energii. Co tu dla raka? Rak rusza z jakąś chyba, kurczę, zamknięte mamy tutaj etapy. Ale rak wchodzi. Rak już chyba wchodzi w nowy rok lub nowy rok numerologiczny. Rak na pewno będzie zamykać jakiś stary etap, jakieś ważne sprawy tu się pokazują. Ruszenie jest do przodu, natomiast na pewno coś zostaje za rakiem z tyłu. No i teraz tak, może być fajnie, ponieważ rak otrzyma jakąś propozycję współpracy, wejścia w coś, może jakiegoś porozumienia z kimś. Bardzo dużo tutaj jest współpracy, ruszenia do przodu. Może to bardzo dotyczyć związków. Może być taka sytuacja, że rak idzie do nowej pracy i może albo podejmuje nowe wyzwania, właśnie nowe są rozdziały, bo troszkę mi się pokazuje tutaj takiego martwienia się, a jak będzie, a co będzie, a jak to wszystko pójdzie. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że bardzo możliwe, że w podjęciu jakiejś decyzji albo w postawieniu jakichś kroków do przodu pomoże Wam jakaś osoba. I teraz cały tydzień pokazuje mi się wejście w coś nowego, jest tutaj współpraca, jest rozmyślanie, a jest mi ciężko, a jest mi trudno, a może trzeba tu w coś zainwestować, żeby to się zwróciło w coś nowego i tak dalej. Możecie troszeczkę się martwić. Natomiast te karty pokazują, że gdy już będziecie w przyszły weekend na takim etapie jakiejś decyzji jeszcze, trochę jeszcze jakichś przełomów, trochę takiego właśnie stresu, to bardzo prawdopodobne, że no, z pomocą przyjdzie Wam jakaś osoba. Co niektóre raki mogą się, słuchajcie, rozwodzić, mogą się rozstawać, ale to nie powoduje żalu za przeszłością na przykład, tak? Tu nie mam żadnych takich sytuacji, że jest mi przykro, jest mi źle. Raczej karty pokazują, że rak jest bardziej otwarty na nowe i tak dalej. Może temu towarzyszyć jak najbardziej jakiś stresik, tak? Typu, że o, nie wiem, czy sobie poradzę, o, nie wiem, jak będzie. Ale to nie potrwa długo. Rak miał marzenia, dlatego zakańcza jakiś etap. Może to rozstania, może to jest praca, różne takie rzeczy. Może to być ten stres spowodowany właśnie finansami, pieniędzmi, a co będzie, jak będzie, a nie jestem pewny, pewna. Coś takiego, ale rak zamyka jakiś etap, dlatego że wcześniej to było tylko w kwestii marzeń, a tu się zaczynają naprawdę działania. Może być taka sytuacja, że cały tydzień Rak będzie zamykać jakieś etapy przeszłości po to, żeby wejść w nową relację, nowy związek, ale tutaj, jeżeli chodzi o relacje, to na przykład rak zamyka stare, żeby mieć, nie wiem, przestrzeń na to nowe, które się pojawiło moim zdaniem w waszym życiu, jeżeli chodzi o związki i o relacje, ale może być taka sytuacja, że to, co jest nowe, jeżeli chodzi o miłość, to te karty pokazują, że nie jest to jeszcze w 100% pewne, bo to nie zależy tylko od Was. Zależy to też od drugiej osoby, która może być w problemie, która może musi podjąć jakieś decyzje jeszcze. No, tu mi się pokazuje na przykład taka też sytuacja, jeżeli chodziłoby o relację, że Wy zamykacie na przykład swoją relację, ona idzie całkowicie w niepamięć, ale na przykład ta osoba też się musi jeszcze pozbyć w jakiś sposób starego, że tak powiem, i o czymś zdecydować. Dzieci tu będziecie mieć w tle na pewno w tym tygodniu, <laughs> karty mi pokazują. Będzie też troszeczkę zamieszania, jeżeli chodzi o dzieci, tak? No, mamy nowy rok szkolny, natomiast to się tutaj pokazuje, głównie się pokazuje po urlopie, <laughs> słuchajcie, po wakacjach, dosłownie pokazuje się dwójka dzieci po wakacjach, więc nie wiem, tu będzie na pewno trzeba podjąć jakieś działania, tak? Usiąść i zastanowić się. Może nad takimi zajęciami dodatkowymi, może nad takimi różnymi sprawami. Może trzeba będzie w tej kwestii dzieci też jakieś decyzje podjąć, nie jakieś trudne na pewno. Natomiast tutaj rak zamyka na pewno stare, idzie w nowe. I teraz tak, jeżeli idziecie w nowe z jakąś osobą, no karty pokazują zdecydowanie, że ta osoba jeszcze się nie zdecydowała, jakby pewne rzeczy są dla niej trudne. Na pewno te karty pokazują tą osobę w jakichś działaniach, że ona nie siedzi, wiecie, jak żaba na liściu i nie myśli, nie zastanawia się, tylko jednak podejmuje jakieś działania, żeby coś tu się wydarzyło. Może to być jak najbardziej osoba, z którą jesteście gdzieś na odległość, w 100% nie jesteście pewni tego, co będzie i bo tu może być sytuacja, że ta osoba musi podjąć działania. Jeżeli wyjdziecie w nową pracę, w nową współpracę, karty pokazują, że macie jakiś troszeczkę lęku i obawy, dlatego że jakieś decyzje są przy jakimś zwierzchniku, przy jakiejś osobie, która wami na przykład zarządza. Może tu nie widzę na przykład jakiejś działalności czy firm, że wy coś takiego prowadzicie akurat, no ale te karty pokazują, że pewne rzeczy jeszcze zależą od osoby, która jakby zarządza, tak, tutaj ludźmi, a ona też sama jeszcze nie wie, co postanowić na przykład w związku z tym, że wy tam przyszliście do pracy, jak zdecydować. Jaka rada jest dla raka na kolejny tydzień?
W ogóle pokazuje się kreacja, rozwój, ale przy dziecku. Czyli tutaj rada jest taka, żeby skupić się na dziecku. To dziecko być może sobie coś wymyśli, coś będzie chciało. Bardzo te karty pokazują coś takiego w pierwszej kolejności, więc skupiamy się na dziecku i na rozwoju. Nie wiem dlaczego, ale tak jakby na dzień dobry. Natomiast też te karty radzą tak naprawdę, jeżeli się skupiacie na uczuciach w stosunku do jakiejś osoby, to te karty pokazują, że ta osoba będzie działać w jakiś sposób, natomiast to ona musi wyjść jakby, tak? Z jakimś pomysłem, z jakąś propozycją. Karty radzą, żebyście być może wy nie wychodzili z jakimiś propozycjami, tylko żebyście jakby dali zadziałać tej drugiej osobie. Tyle dla raka. Zobaczymy raka z każdym znakiem zodiaku na miłość. Rak i baranek. Brak drugiej osoby. Brak. Czuje się źle, nie ma tej drugiej osoby. Może być trochę pustki, trochę ciszy. Możecie się obawiać, że ta druga osoba, nie wiem, świętuje, że jest szczęśliwa, jest zadowolona. Może to być też taka sytuacja, że brak jest drugiej osoby, bo jesteście w trójkącie. Baranek, byk i rak. Tu są plotki, tu są pomówienia, nerwowe sytuacje. Jeżeli jesteście w jakiejś takiej sytuacji z tą drugą osobą, puścicie te nerwy w przyszłym tygodniu. Się tutaj jakby rozwiniecie skrzydła, zostawicie to trochę za sobą. Rak i bliźnięta, tu kobieta chyba zareaguje, bo jest długo pustka i cisza pokazana. Jakieś sytuacje mogą być między wami zawieszone, no i kobieta może być z tego powodu w nerwach. Rak z rakiem. Jeżeli stawiacie komuś granicę w przyszłym tygodniu, to możecie się spodziewać tego, że ta osoba ruszy z działaniami. Rak i lew. Tu są tajemnice pokazane. Może być tak, że kochacie kogoś w tajemnicy, nie pokazujecie uczuć. Być może dlatego, że ta druga osoba w jakiś sposób was zmęczyła, jakaś sytuacja z tą osobą was zmęczyła. Tu też karty pokazują, że może być to miłość jakaś w tajemnicy. Rak i panna. Tu się będzie działo. Po okresie pustki, ciszy, czy jedna z osób się trochę odizolowała, tu są fajne działania. Tu nagle coś może przyjść, jakiś kontakt, że coś się wydarza. Słuchajcie, nawet namiętności się tutaj pokazują. Rak i waga.
Jeżeli jest Wam przykro w przyszłym tygodniu z powodu tej drugiej osoby, tu karty pokazują ukryte drugie dno tej całej sytuacji. To tak jakby ktoś chciał, żeby było, ta osoba jakby chciała, żebyście sobie pocierpieli, żeby Wam było przykro. Nie do końca to jest fajne tutaj. Ukryte drugie dno sytuacji przy jakiejś przykrości, że jedna osoba drugiej robi przykrość. Rak i skorpion. Tu będziecie kogoś osądzać. Postawiliście być może komuś granicę i nic się dalej nie dzieje szczególnego. Być może osądzicie tą osobę, powiecie, a chyba pójdę inną drogą. Rak i strzelec. Duży przepływ wiadomości. Fascynacja taka, kurczę, zadowolenie z tych wiadomości. Będziecie w bardzo dużym przepływie wiadomości z tą osobą. Rak i koziorożec. Tu piękna miłość kwitnie, Boże. Głębokie, fajne uczucia, szczęście, zadowolenie mi się pokazuje. Może się coś fajnego tutaj będzie działo u Was. Rak i wodnik. Taki bardzo sądny moment. Jedna z osób nie czuje miłości, czuje się samotna. Może być to taki sądny moment dla tej znajomości czy relacji. Będziecie się zastanawiali, czy to jest warte jakiegoś zachodu. Rak i ryby. Kurczę. Tutaj mężczyzna może być taki, nie wiem, decydujący o pewnych sprawach. On się nie chce na coś zgodzić, dlatego że nie widzi sensu. Tyle dla raka, moi drodzy. Co dla ryb? Co dla ryb? Jaka energia ogólna? Co tu się może wydarzyć przy naszych rybkach? No będziecie czekali na pewno na rozwój wydarzeń. Dużo wiadomości i działań macie w przyszłym tygodniu. Żebyście się nie zagalopowali, dlatego że karty pokazują, że może być tak dużo działania od poniedziałku, że w pewnym momencie mówicie dosyć. Ja muszę chwilę odpocząć, muszę trochę czasu spędzić w domu. O, szanse tutaj do Was przychodzą w przyszłym tygodniu. Kurczę. Nie porywajcie się z motyką na słońce, te karty mówią. Nie porywajcie się. <clears throat> W niedzielę pokazują mi się jakieś wiadomości tutaj.
Coś może pójść nie tak. Jeżeli macie jakieś nowe działania, to te karty pokazują, że mogło się coś nie powieść, ale to wszystko, wiecie, wskazuje na to, że jeżeli od poniedziałku macie bardzo dużo działań, intensywnie i tak dalej, żeby się nie okazało, że w pewnym momencie się zapędziliście w kozi róg. Czyli by trzeba było uważać z tymi działaniami. Bo w związku z tymi działaniami może być taka sytuacja, że w niedzielę, sobotę okazuje się, kurde, kurczę, zapomniałem o tym, zapomniałem o tamtym, więc dobrze by było tutaj jakby zwrócić na to uwagę. Ryby mają szansę. Ryby mają szansę, słuchajcie, w tym tygodniu, pod koniec tygodnia macie szansę na zarobienie pieniędzy, na wejście w coś fajnego. Tu się pokazują finanse, szanse przy finansach, szczęście z tego powodu. Wszystko zależy od tego, jak wy pokierujecie pewnymi sprawami. Natomiast bardzo karty pokazują te działania od poniedziałku, żeby nie było coś przegapiliście, no, o czymś zapomnieliście, bo może być taka <laughs> sytuacja naprawdę, karty pokazują, że w pewnym momencie mówię, o Boże święty, no już przepadło, zapomnieliście o czymś, tak? Jeżeli macie wszelkiego rodzaju wizyty gdzieś zaplanowane dużo wcześniej, to karty pokazują, że przez te działania, nie daj Bóg, może Wam się przypomnieć, że o Jezus, miałam wizytę, czekałam na nie 3 miesiące, aż o niej zapomniałem czy zapomniałam. Te karty mi pokazują mądrą osobę doświadczoną przez życie. Mogą być to jakieś działania związane ze seniorami też. Widzicie, nie z dziećmi za bardzo ryba ma, tylko z seniorami. I mogą być tutaj też jakieś instytucje pokazane. Być może będziecie chcieli zamknąć jakieś, nie wiem, swoje działania. Dlatego tego działania jest tutaj tak dużo na początku tygodnia u ryb, bo wy chcecie coś mieć z głowy, tak? Ale te działania doprowadzą do tego, kurczę, tu przy dzieciach będziecie musieli jakby powiedzieć też stop i tupnąć nogą. Pokazuje się dwoje rodziców, wy się na coś nie zgadzacie, tu będzie trzeba tupnąć nogą. Natomiast na pewno macie szansę na zadowolenie, na szczęście. Propozycja może do Was przyjść związana z finansami. Karty mówią, skorzystaj z tej opcji, która do Ciebie przychodzi. Ktoś rzucił jakiś plan, ktoś Ci coś zaproponował. No, karty mówią o tym, że dobrze by było z tego skorzystać. Ja nie wiem, tutaj nie pokazuje mi się na jakim, co to będzie, czy to będzie jakaś współpraca. Pokazuje się propozycja. Może to być niekoniecznie związane z pracą, może to być jakieś transakcje, jakieś kupna, sprzedaże, że ktoś mówi, wezmę od ciebie to. No, te karty pokazują, że to jest szansa. Mogą być to kwestie jakieś nawet zdrowotne, żebyście nie przegapili, bo te karty bardzo mi pokazują, że w weekend uświadamiam sobie, że przez te wszystkie działania zapomniałem, czy zapomniałam o tym, czy o tamtym. Miało być świętowanie, miało być zadowolenie, a tutaj, jeżeli wyjeżdżacie za granicę, te karty mi pokazują jakąś sytuację. Też coś takiego, że jeżeli wyjeżdżacie za granicę, żeby nie było, że wy o czymś zapomnieliście. Kurczę. Jadąc, tak? Wyjeżdżając na przykład, że o czymś zapomnieliście. Jaka rada dla ryb na kolejny tydzień?
Nie odwracaj się od propozycji. Ojejku, nie odwracaj się od propozycji, nie odwracaj się od osoby młodej, która przychodzi do ciebie z czymś albo o coś cię prosi. Nie odwracaj się, tylko dlatego, że masz coś zaplanowane, że masz swoją uwagę ukierunkowaną na coś. Nie odwracaj się, to może być dziecko, ale to może być też jakaś osoba, która przychodzi do was skrępowana i czegoś od was oczekuje. Tyle dla ryb. Zobaczymy ryby z każdym znakiem zodiaku na miłość. Ryby i baranek. Odsapniecie, jakaś propozycja. Głównie karty pokazują, mężczyzna wychodzi z propozycją i to powoduje bardzo duże rozluźnienie w tej znajomości czy relacji. Jakby spada kamień z serca. Może czekaliście na tą propozycję, aż się ta osoba odezwie albo coś zaproponuje. Ryby i byk. Tu jest ruszenie. Jeżeli postawiliście komuś jakieś granice, coś było nie tak, też mi te karty mówią o tym, że rusza coś fajnie do przodu. Ryby i bliźnięta, tu jest cisza jak makiem zasiał. Jakaś pustka, jakaś pauza między ludźmi trwa nadal. Ryby i rak. Tutaj mężczyzna, kurczę, tupnie nogą, on nie będzie czegoś chciał. Dla niego to będzie bez sensu. Nie zgadza się mężczyzna na coś w przyszłym tygodniu. Ryby i lew. Tu jedna osoba czekała na decyzję drugiej, odchodzi obrażona, odchodzi z podniesioną głową. Czekała na decyzję. Może wasza decyzja jakaś spowoduje, że ta osoba będzie urażona. Ryby i panna. Tutaj po takim okresie niewiedzy, co będzie, jak będzie, pokazuje się fajne szczęście, zadowolenie. Jakaś sytuacja między ludźmi się rozwikła. Ryby i waga. Tu jest propozycja, jeżeli czekaliście na propozycję, przyjdzie ta propozycja. Ona nie będzie taka, jakby byście chcieli, bo to będzie dla was taka namiastka propozycji, ale lepsze to niż nic. Ryby i skorpion. Oj, się będzie działo tutaj. No, tu jest bardzo duży przepływ informacji, wiadomości. No, tutaj jedna z osób bardzo działa w kwestii tej znajomości. Ryby i strzelec. W braku jesteście, bo mogliście się troszeczkę poróżnić z tą drugą osobą. Dwie całkiem inaczej myślące osoby. I z tego powodu pokazujecie się tutaj w braku.
Ryby i koziorożec. Tu jest fajnie. Tutaj jakby karty pokazują, że możecie być sobą. Macie moc, macie siłę. Nie wiem, może ta znajomość daje wam taką moc, że tak powiem. Jesteście sobą, robicie po swojemu. Ryby i wodnik. O, tutaj jest odchorowywanie jakiejś znajomości, która zostaje totalnie jakby zamknięta. Trzeba odpocząć po tym. Ryby z rybami. Tu się będzie działo. To był jakiś sądny moment między ludźmi i teraz mogło to być nawet z miesiąc wcześniej. Nawiązuje się ponownie relacja, zaczyna się dziać fajnie w tej relacji. Tyle dla ryb. Co tu dla skorpiona? Co dla skorpiona na kolejny tydzień? Zobaczymy energie ogólne i co tutaj się pokaże nam. Skorpion chce pójść trochę inną drogą. W głowie ma, że coś się nie uda, coś jest bez sensu, ja chyba muszę zmienić tor mojego życia. To tak jakby pokazuje się przy skorpionie w głowie, wiecie? A skorpion jest to taki zmęczony jakimiś sytuacjami. Czekanie na przyjazd jakiejś osoby się pokazuje, czekanie na jakieś ruchy, na jakieś ruszenie, na jakąś podróż, na oczekiwanie, aż ktoś może przyjedzie, coś się wydarzy. Ale te karty mi mówią, że jeżeli czekacie na to, aż ktoś do was przyjedzie, to albo na jakiś kontakt, albo jakby ktoś ruszy z jakąś propozycją, z czymś w kierunku do was. Te karty mówią o tym, że wy raczej chcecie postawić granice. Czekacie, aż ta osoba zadziała, po to, żeby jej powiedzieć, że stop, nie tędy droga, ja tego nie chcę. Nowa miłość się pokazuje, słuchajcie, u Skorpiona. U Skorpiona, dobrze mówię, u Skorpiona. Nowa miłość mi się tutaj pokazuje. Jakieś decyzje będziecie musieli podjąć odnośnie finansów. One będą trudne. Choć będzie chodziło o realizację jakiegoś celu. I tak jakby będziecie myśleli sobie, albo to zrobię, albo tego nie zrobię, ale kurczę. To tak jakbyście troszeczkę czekali, aż was coś popchnie <clears throat> w tym kierunku. Skorpion ma taki tydzień na zastanawianie się, czy to, w czym jestem, w ogóle ma sens. Chyba pójdę nową drogą. Czekacie na jakieś decyzje, czekacie na czyjś przyjazd, na jakąś czyjąś reakcję, na coś, po to, żeby tej osobie powiedzieć, że ja się na to nie zgadzam, nie tędy droga.
Nowa miłość mi się pokazuje. Tutaj jest bardzo fajna, stabilna osoba, słuchajcie. Jeżeli spotykacie jakąś fajną osobę, poznajecie w tym tygodniu, te karty mówią, warto byłoby w to wejść. Bo mamy tutaj do czynienia z fajną, stabilną osobą, wiecie? Ale macie tutaj jakieś myślenie o finansach, o decyzjach w swoim życiu. Tak jakbyście chcieli pójść za, kurczę, za swoją duszą, dosłownie. Te karty pokazują, jakbyście chcieli pójść za tym, do czego ciągnie ta wasza dusza, ale macie w sobie dużo niepewności. Być może czekacie, aż się jakaś osoba odezwie, bo coś rokowało, coś się działo, coś było, a ta osoba się nie odzywała przez jakiś czas. Może czekacie, aż ona przyjedzie, może czekacie, aż ona przyjedzie, może czekacie, aż coś się zadzieje, po to, żeby powiedzieć, że ja już tego nie chcę, bo zmęczyłem czy zmęczyłam się tym czekaniem. Przyjdą do Was dobre wiadomości, bardzo możliwe, że ta osoba się do Was odzywa. Będziecie mieli tutaj, jeżeli czekacie, szansę na to, żeby komuś powiedzieć, a właśnie, że ja już nie chcę. A właśnie, że ja chcę pójść swoją drogą. O, taki trochę decyzyjny może być ten tydzień. No, spotykacie tutaj jakąś osobę na pewno, jest nowa miłość. W związku z jakąś nerwową sytuacją poznajecie kogoś. Może ta sytuacja tyczyć się pieniędzy, finansów, wiecie? Załatwiania jakichś spraw, czegoś takiego. Trochę karty pokazują, że możecie się opierać. Ale ta osoba będzie dla Was interesująca. No karty mówią, warto by było wejść w tą znajomość, czy coś zrobić. Przepraszam, odnośnie tej znajomości. Nie puścić jej bokiem, o tak bym powiedziała. Tym bardziej, że może jakiś czas temu albo jesteście w takiej relacji, czy byliście w takiej znajomości, którą stwierdziliście, że trzeba właśnie odstawić. No, tu pokazuje mi się troszeczkę poblokowania takiego waszego wcześniej, dlatego jeszcze ta resztka takiego poblokowania w was zostaje, taka energia jeszcze. Przyjdzie wam zdecydować właśnie w przyszły weekend o podjąć jakąś decyzję i tak dalej. To będzie miało związek z czymś, czego bardzo chcieliście wcześniej. Przyjdzie wam podjąć taką decyzję, ale w tym tygodniu jeszcze do niedzieli jej nie podejmiecie. Dlaczego? Strasznie dużo takiej wewnętrznej walki. Chcielibyście spaść na cztery łapy z tą decyzją. A tu jest dużo niepewnych takich niepewności w was. Czy to na pewno się uda? Chodzić może o jakieś sytuacje marzeń, czegoś takiego. No i zobaczymy. Jaka rada dla Skorpiona? Cały czas karty mówią, że wpływ na was może mieć jakaś postawa osoby z przeszłości. Może mieć wpływ na was jakaś, nie wiem, to, że pracowaliście gdzieś, albo że ktoś o was lepiej zdecydował o czymś. Możecie mieć jakąś taką niepewność. Jaka jest rada? Nie siedź w smutku. Nie rozpamiętuj tego, co było. Jeżeli chcesz tutaj zdecydować o czymś, nie siedź w przeszłości.
Przeszłość odeszła. Jesteśmy tu i teraz i mamy przed sobą przyszłość. Tak jakby te karty mówiły, cały czas ta twoja głowa jest skierowana w kierunku przeszłości. A właśnie powinieneś tą głowę odwrócić, spojrzeć w kierunku przyszłości. Taka rada. Zobaczymy Skorpiona z każdym znakiem zodiaku na miłość. Skorpion i baranek. Tu jest powrót, to jest wybaczanie sobie. <clears throat> Może po ciężkich momentach sytuacja się zaczyna tutaj świecić słońce, ludzie sobie wybaczają, podejmują kontakt, widzą sens, tak? Skorpion i byk. <clears throat> No, tu są jakieś decyzje do podjęcia. O, ale to nie zależy tylko od Was. Te karty pokazują, przyszły tydzień oczekujecie na coś, żeby podjąć decyzję w związku z drugą osobą. Skorpion i bliźnięta, no tu dwie osoby są całkiem inne. Jedna jest w mocy, jedna jest w sprawczości. No być może jedna z osób jakby postawi mur między wami. Skorpion i rak. Tu się pokazuje duże szczęście i zadowolenie. Bym powiedziała, że coś idzie super w tej relacji czy w tym związku. Skorpion i lew. Tu zmęczenie jest, bo nie wiadomo co będzie, nie wiadomo, już jesteście jakby zmęczeni jakąś relacją, jakąś znajomością, bo jesteście w ogóle bardzo niepewni tego wszystkiego. Skorpion i panna, pojawi się szansa. Jeżeli wy chcecie odnowić z kimś jakąś znajomość czy relację, czy te tematy, które były między wami i nie byliście w stanie, ta osoba się na coś nie zgadzała, czegoś nie chciała, to pojawia się szansa na to, na kontakt, na to, na odnowienie relacji, na to, że się jednak dogadacie. Skorpion i waga. Tutaj czuliście się osaczeni jakąś sytuacją i w cholerę to puścicie w przyszłym tygodniu. Stwierdzicie, że ja już mam dosyć tego napięcia, tego ciśnienia, myślenia o tym. Puścicie jakieś sytuacje z drugą osobą. Skorpion i skorpion, tu propozycja. Jeżeli wcześniej była jakaś nieśmiała propozycja czy próba czegoś w waszym kierunku, no te karty pokazują, że coś poważniejszego się wydarzy. Skorpion i strzelec. Plany przyszłościowe fajne między ludźmi. Coś zaplanowanego nawet na dłuższą przyszłość, tak? Ktoś zmienia zdanie i jednak podejmuje wyzwanie tutaj. Skorpion i koziorożec. Tu jest oszustwo, złodziejstwo, ktoś was może okłamywać, ktoś może chować głowę w piasek, ktoś się może oddalać, bo nie potrafi powiedzieć prawdy. Tu się pokazują też trójkąty. Skorpion i wodnik. No, tu kobieta postawi jakieś warunki po poważnej rozmowie i nie będzie odpuszczać.
Skorpion i ryby. Brak. Najpierw jest pokazany stres, jakby myślicie, zastanawiacie się, ale przyszły tydzień pokazuje się w braku drugiej osoby. Czasami te karty właśnie mówią o tym, że trzeba też o tę osobę rywalizować w jakiś sposób. Stąd tutaj się pokazuje smutek. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do usłyszenia.